Modlitwa przeciw wpływom złego ducha. W imię Ojca, i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wszechmocny Boże, przyzywam Twojej obecności, aby tylko Twój Duch prowadził mnie i strzegł przed wszelkimi pokusami, jakie zastawia na mnie zły duch. Bądź przy mnie, gdy doświadczam kuszenia do grzechu lub porzucenia drogi sprawiedliwości. Nie zostawiaj mnie samego. Panie, Ty wiesz, że bez Ciebie niczego nie mogę dokonać. W Tobie bowiem żyję, poruszam się i jestem. Bez Ciebie upadam w grzech i ginę. Umocnij mnie swoją cichą obecnością. Uwolnij mnie od wszelkich złych pragnień i myśli, które prowadzą do grzechu i prowokują pokusę. Daj siłę do pokonywania trudności, abym uwierzył, że wystarczy mi Twojej łaski. Oddal działanie złego ducha i nie daj, aby do mnie wrócił. Nie pozwól, aby stał się moim towarzyszem. Nie chcę mieć z nim nic wspólnego. Zachowaj moje serce czystym i napełnij je swoim miłosierdziem. Wzmocnij mnie odwagą i stanowczością, abym mężnie przeciwstawiał się złu i jego skutkom. Mocny w wierze odrzucam tego, który jest ojcem kłamstwa. Nie chcę uznawać za swoje jego myśli i podszeptów. Tylko Tobie, Panie, ufam. Niech nie będę zawstydzony na wieki. Amen.